Jak wiecie, Pilar nagrała wszystko, co mówiłyśmy. Dlatego dwa razy wchodziła. Za pierwszym razem zostawiła dyktafon, za drugim po niego wróciła. Szukała kolczyków, które zgubiła Sol. Jesteś głupia, czy tylko udajesz? Na pewno Sol maczała w tym palce. Właśnie. Chodźcie. Musimy zaplanować zemstę. Podoba mi się to. Tylko jaką? Jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę i te dziewuchy pożałują tego, co zrobimy. Ktoś umrze tej nocy. Czekaj, gdzie byłeś? To przesłuchanie? Nie odpowiadaj pytaniem na pytanie. Byłaś z Diego? Przyjęłam twoje warunki. Nie wpadaj w paranoję. Ja? Mam tylko dość rywali. Jesteś moja i tylko moja. Nie lubię być kontrolowana. Lepiej przywyknij, bo to ja noszę spodnie, a ty jesteś moją dziewczyną. Jeśli to oznacza więzienie, to ja się wypisuję. Czekaj. Naprawdę cię kocham. Czemu tak mówisz? Wierzysz, że nawet moja mama mnie nie kontroluje. Poradzę ci zmień płytę. Żegnaj mandrylu. Mandrylu? Zaczekaj. Muszę cię o coś spytać. Czego chcesz? Po co odwiedzałaś moją mamę? Poprawiałam jej nastrój. Nigdy więcej tego nie rób. Nikt nie może mi niczego zakazać. Żal mi cię. Raquel wbija ci do głowy różne bzdury, ale ty nawet tego nie zauważasz. Jesteś idealną, Jesteś idealną partią dla tego patyczaka. Zasługujesz na to. Przestań ją oczerniać, bo to ona otworzyła mi oczy. To otwórz je szerzej i przekonaj się, kto ci naprawdę pomaga, a kto cię tylko wykorzystuje. Nie potrzebuję twojej pomocy. Jeszcze jedno. Robię to tylko dla twojej mamy. Ty już dla mnie nie istniejesz. Wiesz, kim dla mnie jesteś? Madrylem. Potrzebuję kobiety. Napisz, że to super specjalne zaproszenie. Czemu chcesz je tam wysłać? Bo to jedno z najlepszych spamu jego taty. Potem zrobią dla mnie wszystko. Przejdą specjalną kurację. Tylko czy Sol i Pilar zechcą tam pójść? Trzeba je przekonać. Słuchajcie. Super promocja ekskluzywnej linii kosmetycznej. Cudownie Nieźle, co? Super. Znajdą to po powrocie do Mexico City. Celi, musisz przekonać Sole, że to najlepsze z pana świecie. Wolę się do tego nie mieszać. Tym razem musisz zaryzykować razem z nami. Nie ma innego wyjścia. Øv igjen, Statoil. Nie. Po prostu znalazłem to i oddaję. Myślisz, że taki głupi argument mnie przekona? Taka jest prawda. Popełniłeś wykroczenie przeciwko panu Gandhi. To nie ja. Znalazłem sprzęt i odniosłem. Nie tłumacz się. Kup sobie bilet do Monterey. Chcesz mnie usunąć ze szkoły? Kłamiesz. To nie Miguel znalazł ten sprzęt. Wiedziałem. Ja go znalazłem i chciałem ci go oddać. Ale nie wierzysz mi? Ja mu wierzę. Dobrze wyszło? Tak. Mam nadzieję, że łykną przynętę. Jasne. Uwierzą we wszystko, bo to idiotki. Mam nadzieję. Celina, uśmiechnij się. Musimy się odegrać na naszych mega wrogach. Nie mogę tego zrobić, Sol. Ona zrobiła coś znacznie gorszego. Zakłóciła nasze spotkanie tajemnic. I to jest najważniejsze. Nie mogłabym ich skrzywdzić. Celino, musisz to zrobić. Mówiłaś, że nam pomożesz. Poza tym należysz do klubu Mi. To będzie mega trudne. Dasz radę. Nie mogę. Jasne, że tak. Jasne, że tak. Uwaga. Masz już swoje winogrona? Jest prawie dwunasta. Świętowanie Nowego Roku mnie rozleniwia. Dla mnie to najgorsza rzecz na świecie. Wolałabym odprężyć się w jakimś spa. Musisz odpocząć. Tylko tego mi trzeba. Też mam na to ochotę. Mam dla Was rozwiązanie. Jakie? Znam najlepsze z Pana na świecie. Co z tego? Rodzice zakazali mi wydawać kasę na takie rzeczy. Mam kontakty. Tata Mi jest partnerem właściciela pewnego bardzo znanego spa. Mogę wam załatwić darmowe zabiegi. Serio? Jasne. Wybierzemy się, odprężyłybyście się na maksa. Nie chcę nic od tej. Mi. Ale ja tak. Co ci powiedziała? Dzięki. Uratował mi pan tyłek. Nie ma za co. Chciałem utrzeć nosa temu arogantowi. Mam ochotę wybić mu zęby. Opanuj się. Pamiętaj, że w szkole będzie miał cię w garści. Dobrze. Wracaj na imprezę, a ja przygotuję niespodziankę. Wielkie dzięki. Super. Witam. O czym gadaliście? Pomogł mi w starciu z Gastonem. Wiesz, jaki on jest. Trochę gryzie mnie sumienie, bo nie będę mógł zrobić tego, o co mnie prosił. Czego? Nie będę więcej trenował. Co? Odbiło ci? Koniec grania. Co ty gadasz? Wiesz, co zrobię? Popełniasz błąd. Ucieknę. Zwariowałeś A ty mi pomożesz. Ja? Tak. Oszalałeś? Pomożesz mi. Chodź, niedługo dwunasta Co z tobą? Później ci powiem. Jest różnica pomiędzy kłótnią a cichymi dniami, jak po 20 latach małżeństwa. Będziesz taka przez całą noc? Co cię zrozumie, Kuloci? Co jest? Ustanowiliśmy rozejm. Tak, ale nic się nie zmieniło. Co? Jak to co? Boję się, że ten mężczyzna powie mojej córce, że jest jej ojcem. O, rozmawiałaś z nim i dał ci słowo, prawda? Tak, ale może się wygadać z rozpędu. Marina też chciała powiedzieć mi. Przepraszam, nie chciałam cię martwić. Jedziemy na tym samym wozie. Myślisz, że Marina będzie szukać mi? Sam nie wiem. Zawsze była nieprzewidywalna. Chyba nie byłoby to jej na rękę. Może nawet już wyjechała z kraju.